Dzisiaj, moi drodzy, zabieram was parostatkiem w piękny rejs po nieoficjalnym sequelu Titanica. Nie wierzę, że to powiedziałem. Recenzja będzie ze spoilerami, mimo że produkcja jest z dwa tysiące dwudziestego drugiego, no to odpowiadało jako stacja za ten projekt <laughs> Asylum, czy też Asylum nasze kochane, tak więc chyba mniej więcej każdy wie, z czym będzie się to <laughs> jadło, także lecimy po prostu z intrem i omówimy sobie najważniejsze <laughs> rzeczy.
Parostatki w piękny rejs.
No więc, Asylum uraczyło nas Titaniciem sześć sześć sześć, czyli zabójczą, szatańską liczbą sześć sześć sześć, chociaż polski tytuł jest inny, ponieważ mamy po prostu Titanic na fali, czy jakoś tak. Mogłem już pomylić, bo jakby wiecie, przejął mnie ten film <laughs> niesamowicie. No i rozpoczyna się tutaj pewien kurs, pewien rejs po prostu, gdzie ewidentnie nawiązuje się do pierwszego Titanica, który oczywiście się rozbił. Każdy zna tę historię, natomiast <laughs> rzeczywiście na początku jest pokazane, no ta katastrofa z pierwszego Titanica, ta końcówka już tak jak tam sobie po prostu statek tonie <laughs> i, i przeżywają tam ze dwie osoby chyba akurat, przynajmniej tak tutaj jest pokazane. I to nijak się ma oczywiście do realiów tego, co się działo rzeczywiście, bo przecież ten statek powinien być tak trochę w pół, że tak to nazwę pięknie, złamany, a, a nie jest i tak dalej. No i tam jakiś zombie wyskakuje wtedy spod wody i tak sobie myślę, hmm, ciekawe o co tu będzie chodziło, bo ja szczerze taka pierwsza myśl, że wiecie, jakiś horrorowo-katastroficzny Titanic od Asylum, no to rekin pewnie będzie pływał. Nic bardziej mylnego, nie ma rekina, tu właśnie jakieś takie ducho zombie. Zombie to nie można tak raczej powiedzieć, bo zombie to chodzą i chcą zeżreć mózgi. Tutaj po prostu takie klasyczne duchy, które zostaną wywołane wręcz <laughs> przez pewną rudą pindę. Zaraz sobie do tego przejdziemy. W każdym razie jesteśmy no, wraz z bohaterami <laughs> na wspaniałym tripie, będziemy przeżywać wspaniałą przygodę. No i takimi bohaterami, którzy się rzucają na pierwszy rzut oka właśnie, to para influencerów, która jest bardzo zasięgowa, bo ma dwanaście milionów followków chyba na Insta zdaje się. No oni większość w ogóle tego rejsu to transmitują po prostu na żywo z telefonu. No i oczywiście ogromny statek, ogromna załoga, bla bla bla, więc pewnie ktoś by tutaj sobie pomyślał, o, odwzorowali w jakikolwiek sposób rzeczywistego Titanica, bo on jest taką dosłownie, można powiedzieć, chyba repliką. Przynajmniej tutaj tak fabuła mówi, tak, że jest o, odwzorowane, ładnie, tak to wygląda, jak i wyglądało rzeczywiście w oryginale.
Kupa kasy w to poszła, jest ogromna załoga, sporo gości. No nie, to z realiami nie ma nic wspólnego, <laughs> więc jeżeli liczycie na jakiś film, który będzie bazował na tych faktach takich historycznych po prostu, tak? Faktach <laughs> autentycznych naszych kochanych, horrorowych, no to bardzo mi przykro, ale niestety nic wspólnego tutaj nie ma z realiami, oprócz tego, że Titanic istniał i że się rozbił, <laughs> że zatonął. No i to chyba koniec faktów, słuchajcie. No więc generalnie jest tam jakaś ochrona, jest sobie kapitan, Kubitka tutaj jest kapitanem, no i wszystko się tam jakoś dzieje, goście sobie gadają i jest na tym pokładzie jeden taki gościu, który wraz ze swoją firmą wydobył różne pamiątki z dna oceanu właśnie, jakieś tam naszyjniki, pierścienie i tak dalej. W sensie, że tam, gdzie była katastrofa właśnie pierwszego Titanica, no to oni tam spłynęli na dno po prostu i no zbezcześcili, można powiedzieć, groby w cudzysłowie, jakby nie patrzeć, po prostu zakosili <laughs> szkieletorom, słuchajcie, wszelakiej maści artefakty i teraz gościu jest na tym statku i próbuje to sprzedawać bogatym szychom. No i teraz tak, jest tutaj sobie taki jeden łysy ochroniarz, <laughs> łysy z Brazzers, który niby jest zatrudniony jako dodatkowa ochrona, a tak naprawdę on spiskuje właśnie z tym gościem, później się okazuje. Za pewien procent po prostu ma nagabywać tych bogatych, no, potencjalnych klientów, żeby oni szli do tamtego i kupowali te różne artefakty. No i cudem w ogóle jeszcze na początku tego filmu, gdzie widzimy takie ujęcie na bagaże, tam jest jakaś walizka, z której wychodzi ruda typiara młoda. <laughs> Nie wiadomo kto i jak ją tam przemycił, czy sama się przemyciła, ale w walizce siedzi i siedziała i, i z niej wychodzi. To mi się kojarzy jak filmik z pomarańczowego mm, huba, nieważne. No i, <laughs> i ona jest tą właśnie rudą pindą, która wywołuje duchy, słuchajcie, no tych ofiar poległych właśnie w katastrofie Titanica. Przez co te duchy się na tym statku pojawiają i chcą po prostu wykosić wszystko, co tutaj się dzieje, wszystkich ludzi, zamordować i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego? Dlatego, że właśnie ten jeden gościu pokradł te artefakty i teraz duchy się zemszczą, a ta ruda pinda, która wywołuje te duchy i kapitana oryginalnego Titanica pierwszego, to się okazuje, że właśnie jest, no, wnuczko, wnuczko, wnuczką, <laughs> można by powiedzieć, ponieważ to był jej po prostu pradziadek, ten cały kapitan Titanica pierwszego, więc stąd też to się wszystko tutaj dzieje. No i teraz, aktorsko nie jest tragicznie, nawet jest całkiem okej. Technicznie, jeżeli chodzi o poziom operatorski, o zdjęcia, da się na to patrzeć. Natomiast yy, przechodzimy oczywiście do kwestii C G I. <laughs> No to chyba to wystarczy, co się zaśmiałem. I do kwestii montażu. Ojej. <laughs> Słuchajcie, chcą montować duchy, ma być strasznie, ktoś tam stoi, duch na niego skacze, jakiś jumpscare, jakieś takie montażyki schizofreniczne, wręcz mam wrażenie, taka totalna, jakby to nazwać, no, no schiza jedna wielka po prostu. Jakieś takie psychodeliczne to ma być chyba. I nie wiem, po prostu zobaczcie fragmenty, jak to wygląda, bo tutaj słowami to ciężko opisać, no jeżeli kogoś to przekonuje, to gratuluję, no ale mnie niezbyt.
Prawdopodobnie gdyby nie ta ruda pinda, no to do tej katastrofy by nie doszło, po prostu ten rejs by się odbył tak, jak był zaplanowany, ale tutaj raptem, no po prostu tracą kontrolę. Nasza załoga traci kontrolę nad tym statkiem. Pani kapitan też nic nie może zrobić, mostek nic nie może zrobić po prostu, bo duchy przejęły kontrolę i to teraz one ustawiły kurs, słuchajcie, na właśnie skałę, żeby kolejny Titanic się po prostu <laughs> rozbił. No i po prostu nie da się nad tym zapanować. Próbują tam jakoś podejść, jak już się skumali, że to duchy właśnie do tej rudej babeczki, że ej, przestań, nie musisz tego robić, wiemy, że jesteś tym kapitanem i tak dalej. Poległego Titanica wcześniej, a tam się nie udało. No i, no i jest jedyna, jedna, nie jedyna, no w sumie trochę jedyna, um, pomijając tam niezłe zdjęcia i, i tych aktorów, którzy okej, tam to, to jest poziom wyżej niż Trudne sprawy, ale nadal oczywiście jakiś asylumowy telewizyjniak, żeby była jasność. Natomiast taka jedyna, jedyna realna zaleta tego filmu jest taka, że no ten statek koniec końców zatonął, <laughs> więc fajnie, e, wszyscy zginęli. No, niby nam pokazują na końcu, że właśnie ten sprzedający artefakty się tutaj uratował, plus pani kapitan gdzieś tam się wyłania spod wody i niby wszystko spoko, ale się okazuje, że on umiera i nawiedza go duch właśnie jakiś tam losowy czy, czy nielosowy, nieważne już nawet, z całej tej załogi duchów i po prostu wywala ryja na panią kapitan jumpscare'owego. No więc skoro jemu się nie udało i jego ciało zostało przejęte przez duszka, no to wiadomo, że pani kapitan tutaj też już nie miała zbytnio dużo co zrobić, po prostu zero czasu na reakcję, więc koniec końców po prostu wszyscy giną i co tutaj dużo omawiać, słuchajcie, no jeżeli chcecie zobaczyć żenujące efekty, <laughs> szczególnie jak ten statek tonie, bo tak niektóre ujęcia gdzieś tam z góry, jakieś szerokie kadry, jak to sobie rzekomo płynie po tym oceanie, to tam jeszcze jest nieźle sklejone, jak na poziom Asylum oczywiście. Natomiast słuchajcie, właśnie te momenty typu tonięcie, o Jezu, te duchy, te twarze, te efekty, gdzie ten duch tam jakąś swoją mocą, wiecie, ręką machnie, dusi kogoś. Ech. Tak samo później jak ta ruda też ma tę moc, po prostu o, dusi kogoś, tam jakieś takie dymy lecą, słuchajcie, czad po prostu, czad totalny. dwa na dziesięć. <laughs> Tak, to jest moja ocena. I w ogóle jeszcze bardzo charakterystyczną rzeczą tutaj było to, że jak ta para influencerów zginęła, to chyba były pierwsze ofiary, <laughs> zdaje się zresztą, to właśnie stał ten stary kapitan statku, taki duszkowy i grał na takich skrzypcach. Tam te skrzypce też są takim super właśnie artefaktem, który no, jest bardzo tutaj kosztowny i on stoi na tych skrzypcach, tam gra, gra, gra i raptem podchodzi do... Znaczy typek znika, ten, ten mąż tutaj, chyba to było małżeństwo, nie wiem, ziomek znika i ten duch podchodzi do tej typiarki i po prostu jest jakiś, słuchajcie, montaż, że dwie sceny są losowo sklejone. Najpierw ona się patrzy i nikogo nie ma, raptem stoi przed nią duch, widać, że to po cięciu po prostu jest postawione <laughs> i on tymi skrzypcami tak machnął i ona zniknęła. Ja mówię, ja pierdzielę, nie, to trzeba zobaczyć na własne oczy, żeby się przekonać. Ale tego typu filmy, ja zawsze podkreślam, są lepsze niż średniaki, bo przynajmniej jest czasami beka, coś się dzieje totalnie gównianego, ale lepiej to niż jakby się miało właśnie przy typowym średniaku dziać nic i gdyby to nie dawało chociażby tych negatywnych emocji, bo średniak nie daje z reguły żadnych właśnie emocji, tak? No tutaj w tym wypadku negatywne, ale są, no czasami jest beka, ale generalnie trochę też nudy i tak dalej, no. No wiecie, z czym to się będzie jadło, no nic tutaj odkrywczego. Szkoda, że właśnie nie ma jednak rekina, który wżera Titanica i to by była beka jeszcze większa, a to jakieś duszki takie. Kojarzy mi się, słuchajcie, z tą gierką od ym, twórców Until Dawna, ja kiedyś z nią, w nią grałem na streamie, nie pamiętam tytułu, ale teraz wam tutaj wyświetlam, no to ona mi akurat też się nie podobała, więc stąd również porównanie, bo troszeczkę tam ciut, ciut podobny koncept, że chodzisz po statku, jakieś tam duchy, cuda na kiju, jakieś morderstwa. Em, chyba duchy były, nie jestem pewny teraz na sto procent. W każdym razie no Until Dawn super zajebista gierka, ale właśnie tam to nie, nie podobało mi się totalnie, ale wiadomo, subiektywna opinia. No a takie skojarzenie luźne totalnie, nie? No bo Asylum do takiego studia porównywać, ale dobra. Ech, to tyle. dwa na dziesięć, kto dotrwał do końca, zostawiajcie hashtag <laughs> sześć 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 dzisiaj, słuchajcie, niech sobie będzie, no i hej, jak ktoś to cudem oglądał, dajcie znać, jak oceniacie, kto nie, no to oczywiście omijajcie szerokim łukiem, chyba że lubicie masochizm tak jak ja, no to wtedy nadróbcie i komentujcie, wbijajcie koniecznie na mojego Instagrama, Discorda, linki macie pod spodem, widzimy się w kolejnych, no i chcieliście, żebym to omówił, tam parę osób komentowało właśnie odnośnie tego dzieła, więc macie, proszę bardzo. Do zobaczenia, widzimy się, cześć.